Widowiskową inscenizacją historyczną wspomnimy siedemdziesiątą rocznicę wysiedlenia dębickich Sióstr Służebniczek i likwidacji domu zakonnego przy ulicy Krakowskiej piętnaście. Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć zaprasza na to wyjątkowe wydarzenie. Sobota, trzydziestego pierwszego sierpnia, godzina siedemnasta, Ogrody Sióstr Służebniczek.
Mieszkańców Dębicy i okolicy zapraszamy na inscenizację historyczną, która jest przygotowywana w siedemdziesiątą rocznicę wysiedlenia sióstr służebniczek z ich domu przy ulicy Krakowskiej piętnaście. To wydarzenie miało miejsce dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, kiedy władze komunistyczne siłą wyrzuciły siostry z tego domu. Jest to trudne wydarzenie w, w historii naszego zgromadzenia, ale też wydarzenie, które pokazało nam też ogromną miłość i takie zjednoczenie i wspólnotowość mieszkańców Dębicy, bo tego dnia, bardzo trudnego dla sióstr, mieszkańcy zgromadzili się, aby duchowo siostry wesprzeć. Byli obecni przez modlitwę, pomagali siostrom jakby nie wyjść z tego domu, ale też wielu zaangażowanych i nawet można powiedzieć milicja dębicka nie zgodziła się na to, aby wywozić siostry z tego domu. To pokazuje też, że ta obecność sióstr od stu czterdziestu dwóch lat, co dzisiaj przeżywamy, stała się dla mieszkańców taką jakby obecnością już na zawsze w sercach, przez pracę, posługę, bo siostry wszczepiły się to w środowisko lokalne przez modlitwę, ale też przede wszystkim przez wspólną pracę z mieszkańcami. Dom, z którego zostały wyrzucone, tętnił życiem. Była tutaj ochronka, były prowadzone kursy szycia, gotowania dla dziewcząt, dla młodzieży, różne spotkania dla społeczności lokalnej, a kościół był miejscem nie tylko modlitwy, ale też takiego społecznego zrywu i wsparcia dla siebie, więc było to trudne wydarzenie, ale do tego domu siostry wróciły. W roku jubileuszowym wróciły do tego domu, aby tworzyć tutaj wspólnotę. I chcemy to wydarzenie upamiętnić inscenizacją historyczną. Z pomocą przyszedł nam powiat dębicki, który współfinansuje to wydarzenie, które możemy właśnie też przy okazji i przy wsparciu też lokalnych artystów przedstawić. I na to wydarzenie zapraszamy wszystkich. Ono odbędzie się trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej w ogrodach Sióstr Służebniczek przy ulicy Krakowskiej piętnaście. Chcemy zaprosić do wspólnego przeżycia, upamiętnienia tego wydarzenia z taką wdzięcznością dla mieszkańców, ale też dziękując Bogu, bo Jego takie znaki opatrzności są wielkie, że On Z tego jednego domu, z którego siostry zostały wyrzucone, a dom przeznaczony był na szpital powiatowy, a później szpital psychiatryczny, odeszły do innego domu, który wybudowały, domu generalnego przy ulicy dzisiaj Edmunda Bojanowskiego. A mamy też ten drugi dom macierzysty, gdzie on dzisiaj tętni życiem, bo jest ochronka, jest placówka wsparcia dziennego Promyki Nadziei, dom Symeona i Anny, więc jest tu życie. A to życie przede wszystkim jest poprzez nieustanną obecność Chrystusa w Eucharystii. Trwa tutaj nieustanna adoracja w ciągu dnia, gdzie przychodzi wielu mieszkańców, do, modli się, a siostry też w tym kościele modlą się za Dębiczan. W tej inscenizacji będą występowały grupy rekonstrukcyjne z Nowego Sącza, będą występowali lokalni artyści z grupy Safo, artyści zjednoczeni przy tworzeniu też opery, która też jest takim wydarzeniem tutaj w mieście ważnym. Więc to wydarzenie jest przygotowywane wspólnie. Tak jak większość wydarzeń artystycznych w naszym mieście. I to też pokazuje, że Edmund umiał jednoczyć ludzi wokół dobra i nam też się udaje do takich dobrych przedsięwzięć jednoczyć wokół dobra, ale całość finansowana jest i współfinansowana przez powiat dębicki.
Inscenizacja zorganizowana zostanie w ramach projektu Na zakręcie – Trudne lata, wielkie dni – świadectwo heroizmu społeczeństwa dębickiego wobec ateizmu państwa. Transmisję z tego wydarzenia będzie można zobaczyć na żywo na kanale YouTube Debica T V.